Witam pięknie. Przypadek mamy właśnie silnik 1.6 GDI w Hyundaiu i30. Zgłasza wypadanie zapłonów, ale okazuje się, że po zdjęciu dekla zaworowego jest problem z trzecim cylindrem. Brak ciśnienia na trzecim cylindrze. Myślałem, że są podparte zawory na wałku wydechowym, ale tu wszędzie idzie wsadzić szczelinomierz. O, tu jest trójka właśnie. Tylko coś się tu podwinęło. Co tu jest? Tu jest 0,10. I 0,10 tu wchodzi pod tę krzywkę i pod tą drugą też wchodzi 0,10. Czyli problem jest z zaworem. Czyli tak, trzeba zrzucić stąd głowicę. Czyli odkręcimy sobie wydech, kolektor, osłonę rozrządu. Tu już wyjąłem ten plastik, co tam był. No i będziemy zrzucać głowicę. I w następnej części zobaczymy, co się tam stało z tym zaworem. Prawdopodobnie będzie grzybek, albo miał jakiś ubytek, albo będzie miał nieokrągły kształt, bo mało prawdopodobne, żeby coś z gniazdem było. No ale tak, jak zrzucimy głowicę, to będziemy widzieć. Na razie dziękuję.